Dla milionów widzów była idealnym morzem, spokojnym centrum małej domku na prerii. Karen Grassle przyniosła godność, współczucie i siłę do roli Caroline Ingalls. Jednak przez niemal pół wieku nosiła prawdę, którą nigdy nie ujawniała. Dziś, mając 83 lata, jej milczenie dobiegło końca, a historia, którą opowiada, rzuca długi cień na jednego z najbardziej ukochanych mężczyzn w telewizji. To, co działo się za kulisami tego słynnego domku na prerii, jest znacznie mroczniejsze niż zdrowy obraz, w któremu wierzyła publiczność. Ukochany program z ukrytą historią. Gdy Mały Domek na Prerii po raz pierwszy zadebiutował w 1974 roku, od razu znalazł oddźwięk wśród widzów. Oparty na ukochanych książkach Laury Ingalls Wilder, serial przedstawiał się jako dramat rodzinny, przesiąknięty wartościami, wytrwałością i duchem pionierskim. Michael Landon, który już wcześniej był gwiazdą dzięki swoim 14 latom w Bonanzie, stał się jego siłą napędową. Nie był tylko głównym aktorem wcielającym się w Charlesa Pa Ingalls. Był także producentem wykonawczym, częstym reżyserem, a często osobą, która przepisywała lub dostosowywała scenariusze. To było w wielu aspektach jego dzieło. Naprzeciw niego stała Karen Grassle, wybrana do roli Caroline Ma Ingalls. Dla Grassle, aktorki wykształconej w Berkeley i w London Academy of Music and Dramatic Art, był to długo oczekiwany moment. Przed tą rolą miała trudności finansowe, pracując w teatrze. Jej CV obejmowało Broadway, Szekspira, In the Park oraz trupy teatralne, ale nic nie zapewniało jej stabilności. Kiedy przystąpiła do castingu do Małego Domku, podjęła kalkulowane ryzyko, wydając $40, dla niej wówczas dużą sumę, na prostą wełnianą suknię. Michael Landon miał wstać po jej próbie i powiedzieć: wyślijcie ją do garderoby. Ten moment zmienił jej życie. Na początku Grassle głęboko podziwiała Landona. Był charyzmatyczny, zabawny i niewyczerpany w swoim poświęceniu. W wywiadach, które udzielała później, przyznała, jak bardzo ją wspierał podczas odcinka pilotażowego, cierpliwie znosząc jej adaptację do telewizyjnego grania. Opisała go jako ekstremalnie miłego i wrażliwego oraz dobrego reżysera, który dał mi szansę na odnalezienie się. Dla młodej, początkującej aktorki w telewizji to była prawdziwa błogosławieństwo. Ale w miarę jak serial zyskiwał na popularności i stawał się hitem, zaczęły pojawiać się pęknięcia. Za kulisami dominacja Landona na planie stała się trudna do zignorowania. Kontrolował nie tylko scenariusze i występy, ale również ton i atmosferę pracy. Według Grassle pierwsze prawdziwe napięcie pojawiło się podczas drugiego sezonu, emitowanego między 1975 a 1976 rokiem. Uważała, że jej wynagrodzenie nie odzwierciedla jej roli jako jednego z dwóch głównych dorosłych. W tym momencie Mały Domek już generował sprzedaż produktów związanych z serialem, dużą lojalność fanów i wysokie wyniki oglądalności w NBC.
Grassle myślała, że zasługuje na sprawiedliwą rekompensatę. Kiedy poruszyła temat renegocjacji umowy z Landonem i stacją, reakcja była lodowata. Landon wziął ją na stronę, aby przeprowadzić prywatne rozmowy. Wyjaśnił jej, że testy sieci pokazują, że Caroline Ma Ingalls nie była ulubioną postacią, dlatego nie chciał płacić jej więcej. Implikacja była jasna, była zastępowalna. Landon nalegał, by jej pensja była dostosowana do pensji aktorów dziecięcych, mimo jej statusu głównej roli kobiecej. Dla Grassle to było nie tylko obraźliwe, ale i upokarzające. Pamiętała, że była w szoku, widząc w tak brutalny sposób, jak jej wkład został zbagatelizowany. Jej prośba o sprawiedliwość stała się punktem zwrotnym. Landon, który kiedyś ją wspierał, stał się chłodny. Na planie twierdziła, że zaczął ją stresować podczas scen intymnych, szczególnie tych, w których ich postacie siedziały razem w łóżku. W wywiadzie dla People przypomniała sobie, że Landon opowiadał obsceniczne dowcipy, gdy byli w bliskiej pozycji, z reflektorami skierowanymi na nich i członkami ekipy wokół. Opisała uczucie uwięzienia. Byłam w tym małym łóżku, w tym małym pokoju, otoczona mężczyznami i bez wyjścia. Śmiechy innych tylko podkreślały moje upokorzenie, ciężar milczenia i napięcie kontroli. W połowie lat 70. Mała Dom na prerii stała się jednym z najbardziej udanych programów NBC. W całej Ameryce rodziny zbierały się co tydzień, aby oglądać rodzinę Ingalls, która stawiała czoła trudnościom życia na pograniczu z miłością, jednością i odpornością. Ale podczas gdy widzowie widzieli ciepło i harmonię na ekranie, Karen Grassle zaczęła odczuwać coś zupełnie innego za kamerą. Po konflikcie płacowym drugiego sezonu atmosfera się zmieniła. Grassle dostrzegła to niemal natychmiast. Choć Michael Landon nigdy nie atakował jej bezpośrednio w wybuchowych konfrontacjach, miał swój sposób na wyrażenie niezadowolenia. Wątki, które wcześniej pozwalały Caroline Ingalls błyszczeć, były coraz bardziej ograniczane lub zmieniane. W odcinkach, w których była emocjonalnym centrum, jej rola wydawała się mniejsza, a kwestie miała mniej. Nierównowaga nie była przypadkowa, to był komunikat. Grassle odważyła się zażądać równości, a teraz przypominano jej, kto ma władzę. Kontynuowała obecność na planie, grając swoją rolę, ponieważ znała stawkę. W przemyśle telewizyjnym lat 70. kobieta po trzydziestce grająca główną rolę była już rzadkością. Jeśli odeszłaby lub poszłaby za daleko, nie było żadnej gwarancji, że dostanie nową szansę. Tłumiła swoją frustrację i próbowała dostosować się. Później przyznała w wywiadach, że wybrała profesjonalizm zamiast konfrontacji, mając nadzieję, że będąc miłą dziewczyną, grając swoją rolę i milcząc, napięcie w końcu ustąpi.
Ale milczenie miało swoją cenę. Zachowanie Landona na planie stawało się coraz śmielsze. Grassle pamięta, że jego humor, kiedyś inkluzywny, teraz przybierał bardziej złośliwy i upokarzający charakter. Podczas kręcenia intymnych scen między Charlesem a Caroline rzucał wrogie żarty na temat kobiet, seksu, a nawet swojego wyglądu. Dla ekipy były to zabawne momenty, które przerywały monotonię długich godzin pracy. Dla Grassle były to chwile degradacji. Czuła się uwięziona przed kamerami, niezdolna do reakcji, bez ryzyka utraty pracy, ale także niezdolna do zapomnienia bólu jej słów po zakończeniu zdjęć. Nie było żadnego działu kadr, do którego mogła się zgłosić, żadnego wsparcia związkowego, które mogłoby rzeczywiście zainterweniować w tę dynamikę. Na planie, niemal w całości kierowanym przez Michaela Landona, jego słowo było prawem. Karen Grassle musiała wytrwać. W swoich wspomnieniach Bright Lights, Prairie Dust, opublikowanych dziesięciolecia później w 2021 roku, przyznała, że najtrudniejszą częścią nie była tylko nierówność płacowa czy upokarzające żarty. To było izolacja. Nie miała nikogo, z kim mogłaby się zwierzyć, żadnej drogi ucieczki od bólu, który nosiła. Jej koledzy, w większości dzieci wówczas, byli albo nieświadomi sytuacji, albo mało chętni do kwestionowania władzy Landona. Poza planem życie osobiste Grassle nie było mniej burzliwe. Jej pierwsze małżeństwo z aktorem Leonem Russomem rozpadło się w 1970 roku, co sprawiło, że musiała dźwigać nie tylko emocjonalny ciężar rozwodu, ale także trudności finansowe, które towarzyszyły jej od początku kariery. Znalazła się w mrocznych nawykach destrukcyjnych, który przypominał problemy jej ojca, Eugene'a, alkoholika samobójcy. Grassle zaczęła intensywnie pić, często ukrywając swoje nadużycia za winem podczas kolacji lub przyjęć. Później przyznała w swojej książce, że prowadziła podwójne życie. Zawodowa aktorka, podziwiana przez miliony i prywatnie kobieta zalewająca swój rozpacz w alkoholu. W tych latach podejmowała również złe decyzje w relacjach, w tym romans z aktorem Gilesem Gerardem, który pojawił się w 1977 roku w odcinku zatytułowanym Majsterkowicz. Grassle wyznała, że była zafascynowana jego charyzmą, mimo że była wtedy w związku. To, co zaczęło się jako prosta atrakcja, przerodziło się w coś więcej, kończąc się brutalnie, gdy Gerard poinformował ją, że ma zakażenie przenoszone drogą płciową. Upokorzona, zdała sobie sprawę, że ma tylko jedną możliwość. Nie mogła dalej dbać o siebie. Musiała przyznać się do swojego romansu partnerowi. Nie miałam żadnej obrony, przyznała później, a wstyd związany z tym epizodem ciężko ją obciążał. Paralele między destrukcyjnymi nawykami jej ojca a jej własnymi stały się niemożliwe do zignorowania.
Tak jak on, sama leczyła się alkoholem i często wpadała w rozpacz. Ale w przeciwieństwie do swojego ojca, Karen musiała utrzymywać publiczny wizerunek. Dla milionów widzów była Ma Ingalls, godna, kochająca i nieskończenie silna. Ta dualność, by być postrzeganą jako wzór stabilności, podczas gdy w prywatnym życiu się rozpadała, stała się jednym z najcięższych brzemię jej kariery. Uzależnienie, punkt krytyczny i trzeźwość. Pod koniec lat 70. Karen Grassle prowadziła dwa życia. Dla milionów fanów, którzy oglądali ją co tydzień, była spokojną i matczyną Caroline Ingalls, filarem rodziny w małej domku na prerii. Ale za kulisami jej walka z alkoholem nasilała się. To, co zaczęło się jako sposób na złagodzenie bólu odrzucenia i upokorzenia na planie, stało się znacznie bardziej destrukcyjne. Grassle sama przyznała, że alkohol towarzyszył jej od czasów studenckich w Berkeley, kiedy zaczęła pić w środku akademickiego stresu i zgiełku kultury hipisowskiej. Ale teraz, w wieku 30 lat i grając w popularnym serialu, jej konsumpcja wzrosła. Czasami opisywała siebie jako wysoce funkcjonującą alkoholiczkę, zdolną do przekonującego odgrywania swojej roli, podczas gdy prywatnie popadała w rozpacz. Później wyznała, że chciała pić jak wszyscy, tylko tyle, by się zrelaksować i dobrze bawić. Ale to nigdy nie działało. Stawałam się okropnie pijana i wybuchałam w płacz. Płakałam, robiłam sceny, miałam wrażenie, że wszystko w moim życiu jest źle. Punkt krytyczny nadszedł w 1977 roku, podczas dwóch upokarzających incydentów, które zmusiły ją do zmierzenia się z rzeczywistością swojej sytuacji. Pierwszy zdarzył się, gdy zorganizowała lunch dla swoich koleżanek z planu. Chociaż prawie nigdy nie piła podczas pracy, pozwoliła sobie na kieliszek wina. Później, w ciągu popołudnia, wracając na plan, zdała sobie sprawę, że nie może myśleć o niczym innym, tylko o butelce pozostawionej za sobą. Wychodziła kilka razy, by zapalić, przepłukać usta, splunąć wodą na twarz, ale pragnienie było obsesyjne. To było naprawdę upokarzające, przyznała w wywiadzie dla People. Mój umysł nie przestawał krzyczeć, idź po to wino. Drugi incydent miał miejsce tydzień później, podczas konferencji feministycznej, na której miała wygłosić przemówienie. Zdenerwowana, wypiła więcej niż planowała. Na scenie jej uwagi się przedłużały, a ona poczuła zażenowanie ze strony publiczności, składającej się z kobiet, które głęboko szanowała. Jedna z uczestniczek później skonfrontowała ją bezpośrednio, mówiąc, że ma problem alkoholu. Byłam w szoku, wspominała Grassle. Nie mogłam tego zobaczyć. Ale w głębi duszy wiedziała, że to prawda. Kiedy zaledwie kilka dni później, po kolejnej nocy intensywnego picia i gwałtownej kłótni z bliską przyjaciółką, Grassle obudziła się w łzach, złożyła przysięgę, która miała zmienić jej życie.
Koniec, nigdy więcej nie będę pić. Szukała pomocy, dołączyła do grup wsparcia, a stopniowo przyjęła trzeźwość. Droga nie była prosta, ale po raz pierwszy poczuła determinację, by przerwać cykl, który zniszczył jej ojca i prawie zniszczył ją samą. Tragicznie, zaledwie kilka miesięcy po rozpoczęciu leczenia, jej ojciec Eugene zmarł z powodu alkoholizmu. Strata była dla niej dewastująca, ale wzmocniła jej postanowienie. Nie potrzebowałam, żeby mi mówiono, że to śmiertelna choroba, powiedziała później. Jego śmierć była zarówno ostrzeżeniem, jak i ponurym potwierdzeniem jej obaw. Jeśli nie przestanie, pójdzie tą samą drogą. W 1978 roku Karen Grassle w pełni zaangażowała się w trzeźwość. Jej zdrowie się poprawiło, jasność wróciła, a ona zaczęła odczuwać, jak ciężar wstydu z minionych lat się zmniejsza. Zobaczyła nawet, jak jej kariera zaczyna nabierać rozpędu, gdy jej koncentracja wzrastała. W 1979 roku jej pensja podwoiła się, a ona odzyskała część szacunku, który wydawał się utracony. Erozja zaufania i walka o szacunek. Na początku lat 80. Mała Dom na Prairie pozostawał jednym z najpewniejszych programów NBC. Rodziny gromadziły się, aby zobaczyć, jak rodzina Ingalls stawia czoła przeciwnościom i celebruje zwycięstwa. Jednak podczas gdy publiczność widziała obraz idealnej rodziny, zawodowa relacja między Karen Grassle a Michael Johnsonem była bardziej napięta niż kiedykolwiek. Dla Grassle plan filmowy stał się miejscem cichej upokorzenia, mimo że starała się zachować godność. Na tym etapie Grassle już wygrała swoją walkę z alkoholem. Trzeźwość przywróciła jej jasność myślenia, ale także uczyniła ją bardzo świadomą nierównowagi i braku szacunku, jakiego doświadczała na planie. Rany z wcześniejszych konfliktów związanych z wynagrodzeniem nigdy całkowicie się nie zagoiły. Landon wciąż był niechętny, by uznać ją za równą sobie, mimo że Caroline Ingalls była centralną postacią w sukcesie serialu. Kiedy nalegała na większe uznanie, scenariusze zaczęły się zmieniać. Kluczowe, emocjonalne momenty, wcześniej zarezerwowane dla Caroline, nagle trafiły do Charlesa. Całe sceny zostały przepisane, a jej obecność została zredukowana w sposób zbyt ukierunkowany, by można było to uznać za przypadek. W prywatnych rozmowach Grassle przyznała, że najtrudniejsze było nie tylko tracenie kwestii czy czasu ekranowego. To była uczucie bycia wymazywaną, widząc, jak postać, którą pomogła stworzyć, została pozbawiona głębi i znaczenia. Spodziewała się, że Mała Dom będzie pracą zespołową, ale to, z czym się zmagała, było raczej miejscem zdominowanym przez wizję i urazy jednego mężczyzny. Było jasne, że chodziło o kontrolę, powiedziałaby później. Landon miał władzę i wykorzystywał same scenariusze, by jej o tym przypominać. Na planie atmosfera mogła być jeszcze bardziej dotkliwa. Surowy humor Landona stawał się dla niej coraz bardziej niepokojący.
Był znany z opowiadania wyraźnych żartów seksualnych podczas kręcenia scen w sypialni, gdzie Caroline i Charles dzielili się czułymi rozmowami. Pod czujnym okiem ekipy technicznej Grassle często czuła się narażona i osaczona, nie mogąc uciec ani protestować bez obawy, że zostanie uznana za trudną. Opisała tę chwilę jako głęboko upokarzające. Pomieszczenie wybuchało śmiechem, podczas gdy ona pozostawała zamurowana, próbując zachować spokój. To, co publiczność widziała później jako moment cześć ciepła i intymności między mężem a żoną, została dla niej przyćmiona przez upokarzające doświadczenie. Izolacja była duszna. W przeciwieństwie do dzisiejszych czasów, gdy aktorzy mogą czuć się swobodniej, by zgłaszać niewłaściwe zachowanie, kultura Hollywood pod koniec lat 70. i na początku lat 80. nie oferowała żadnej sieci wsparcia. Działy HR nie istniały na planach zdjęciowych, a związki zawodowe miały małą moc w obliczu nękania czy subtelnych odwetu. Grassle wiedziała, że jeśli otworzy usta, ryzykuje, że już nigdy nie znajdzie pracy. Dlatego znosiła to wszystko. Mówiła swoje kwestie, uśmiechała się podczas wywiadów i milczała, chociaż jej pewność siebie malała. Niemniej jednak Grassle nie była całkowicie bezsilna. Jej trzeźwość dała jej nową odporność, a ona nauczyła się dostosowywać, pozostając profesjonalna, niezależnie od okoliczności. Zaangażowała się również w rolę matki zastępczej dla młodych aktorów, zwłaszcza dla Melissy Gilbert, która ją podziwiała. Grassle starała się zapewnić dzieciom stabilność i pocieszenie, mimo że sama odczuwała ciężar wykluczenia. Żywot po małej domce i ostatnie pożegnanie. Gdy mała domka w prerii zakończyła się w 1982 roku, Karen Grassle czuła jednocześnie ulgę i niepewność. Przez blisko dekadę wcielała się w Caroline Ma Ingalls, a chociaż ta rola uczyniła ją sławną, wiązała się także z latami cichego upokorzenia i malejącego szacunku na planie. Odejście z serialu oznaczało zamknięcie rozdziału, który zdefiniował jej karierę, ale także wejście w niepewną przyszłość bez stabilności długoterminowego serialu. Grassle wróciła do swojej pierwszej miłości – teatr. W ciągu lat 80. występowała na scenie w różnych częściach Stanów Zjednoczonych, w produkcjach regionalnych oraz w bardziej prestiżowych sztukach, na nowo odkrywając sztukę, która na początku przyciągnęła ją do komedii, jednak pomimo swojego doświadczenia trudno było jej odzyskać widoczność, jaką miała w telewizji. Dla publiczności pozostawała przede wszystkim Ma Ingalls. Rekruterzy castingowi mieli trudności, by zobaczyć ją poza pionierską postacią matki, a możliwości były ograniczone.
Jej życie osobiste również było naznaczone zawirowaniami. Po nieudanym pierwszym małżeństwie z Leonem Russomem w 1970 roku Grassle poślubiła pisarza Jamesa Alana Radforda w 1982 roku. Razem, po zmaganiach z problemami z płodnością, adoptowali syna Zachary'ego. Macierzyństwo przyniosło jej nowe poczucie celu w życiu, a wychowanie Zachary'ego opisała jako jedno z największych błogosławieństw, jakie doświadczyła. Jednak, podobnie jak w jej pierwszym małżeństwie, ta unia również zaczęła się rozpadać, a w 1987 roku rozwiedli się. Trzecie małżeństwo ze Scottem T. Sutherlandem rozpoczęło się w 1991 roku, ale również zakończyło się po prawie dekadzie. Mimo że jej życie prywatne się zmieniało, cień Michaela Landona pozostawał. Chociaż ich relacja pogorszyła się w szczytowym okresie Małej Domki, Grassle nigdy całkowicie nie zerwała emocjonalnej więzi, jaką z nim łączyła. Spędzili razem zbyt wiele lat, zbyt wiele historii, ramię w ramię jako ulubiona para Ameryki. W wywiadach przyznała, że więź na ekranie między Charlesem a Caroline Ingelsem czasami wydawała się dziwnie realna, nawet jeśli napięcia narastały za kulisami. W 1991 roku przerażająca wiadomość wstrząsnęła Hollywood. U Michaela Landona zdiagnozowano nowotwór trzustki. Rokowania były ponure. Fani płakali, jego koledzy z branży przesyłali wiadomości wsparcia, a świat rozrywkowy obserwował, jak jedno z najbardziej ikonicznych twarzy telewizji staje do walki swojego życia. Dla Grassle ta wiadomość wywołała lawinę skomplikowanych emocji. Gardziła nim, znosiła jego okrucieństwo i czuła się odsunięta przez jego kontrolę. Ale również podziwiała jego talent i była mu winna. Większa część swojej kariery zawdzięczała szansie, którą jej dał. Na początku wahała się, czy skontaktować się z nim. Co powiedzieć mężczyźnie, który jednocześnie cię nosił i złamał? W końcu zrobiła to, co potrafiła najlepiej. Napisała. W szczerej liście Grassle podziękowała Landonowi za daną jej szansę, a przede wszystkim mu wybaczyła. Nie sporządziła listy pretensji, nie otworzyła starych ran. Wybór padł na łaskę. List został wysłany, a ku jej wielkiemu zaskoczeniu później dowiedziała się, że Landon go otrzymał i płakał. Ten prosty i skromny list był jednym z ostatnich wiadomości, które Michael Landon otrzymał przed swoją śmiercią 1 lipca 1991 roku w wieku zaledwie 54 lat. Dla Grassle to było wystarczające. Nie potrzebowała publicznej pojednania ani wielkich gestów. Wiedza, że przeczytał jej słowa i zrozumiał jej przebaczenie, zdjęła z niej ciężar noszony przez prawie 20 lat. Przerwać milczenie i powiedzieć prawdę.
Po śmierci Michaela Landona w 1991 roku Karen Grassle nosiła zarówno bolesne wspomnienia z ich lat na planie Małej Domu na Prerii, jak i dyskretną ulgę, że mogła się pojednać przed jego śmiercią. Przez dekady unikała głośnego mówienia, pozostając w oczach fanów tą jedną, jednocześnie skrywając rany upokorzenia, kontroli i milczenia. W latach 90. i 2000 wróciła do teatru, grając w filmach takich jak Wyatt Earp, Lasso i Not to Forget, ale nieustannie była kojarzona ze swoją przeszłością. Z lojalności zawsze udzielała grzecznych odpowiedzi, gdy wspomniano Landona lub serial, nigdy nie ujawniając mroczniejszej części historii. To się zmieniło w 2021 roku, gdy w wieku 79 lat opublikowała swoje wspomnienia Jasne światła, pył preriowy. Po raz pierwszy mówiła o swoich zmaganiach z alkoholizmem, nieudanych małżeństwach i trudnej rzeczywistości pracy z Landonem, o zredukowanych intrygach, wulgarnych żartach i izolacji, którą przetrwała. Te ujawnienia wstrząsnęły fanami, którzy przez długi czas widzieli w Landonie nienagannego ojca rodziny. Jednak Grassle go nie demonizowała. Doceniła jego talent i urok, ale podkreśliła, że wielkość i okrucieństwo mogą współistnieć. W tym samym czasie musiała zmierzyć się z innym wyzwaniem. Wczesny nowotwór piersi, zdiagnozowany podczas pandemii. Po operacji i radioterapii w 2021 roku zaczęła otwarcie mówić o znaczeniu wczesnego wykrywania, demonstrując tę samą odporność, która cechowała jej życie. Wpływ jej wspomnień był natychmiastowy. Fani i kobiety z Hollywood pisały do niej, dziękując, dzieląc się własnymi historiami o milczeniu. Niektórzy krytycy oskarżali ją o szkalowanie dziedzictwa Karen, ale świat się zmienił. Ludzie byli gotowi wysłuchać niewygodnych prawd. Dziś Karen Grassle żyje skromnie, poświęcając się swojemu synowi, zdrowiu i sztuce. Jednak jej historia pozostaje przypomnieniem. Nawet najbardziej ukochane seriale mogą skrywać bolesne prawdy, a gdy już wydobędą się na światło dzienne, zmieniają sposób postrzegania historii. Historia Karen Grassle przypomina nam, że nawet najjaśniejsze dziedzictwa czasem niosą ze sobą cienie. Była matką Ameryki, ale za kulisami toczyła walki, o których mało kto wiedział. Teraz, gdy jej głos został usłyszany, jak inaczej postrzegasz Mały Dom na Prairie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i nie zapomnij polubić, subskrybować i pozostać w kontakcie po więcej historii pozostających w cieniu.